Zadanie 32, czerwiec 2015. Dany jest nieskończony rosnący ciąg arytmetyczny AN dla n większego lub równego 1 taki, że A5 jest równo 18. Wyrazy pierwszy, trzeci i trzynasty tego ciągu są odpowiednio pierwszym, drugim i trzecim wyrazem pewnego ciągu geometrycznego. Wyznacz wzór na n-ty wyraz ciągu AN. No to po pierwsze zapiszmy, że A5 jest równo 18, czyli tak naprawdę A1 plus 4 różnice to jest 18. No i wyznaczmy z tego A1, może się przyda. I po drugie, pierwszy, trzeci i trzynasty wyraz tworzą ciąg geometryczny. To znaczy, że z tych wyrazów środkowy podniesiony do potęgi drugiej to jest iloczyn tych po bokach. No jeżeli tak, to A3 zapiszmy jako A1 dodać dwie różnice. A1 zostawiamy, a A13 to jest A1 dodać 12 różnic. I teraz to A1 możemy policzone wrzucić tutaj do tej drugiej części naszej. Zamiast A1 piszemy 18 odjąć 4 różnice i dodać dwie różnice do kwadratu. To jest A1, czyli 18 minus 4r razy 18 minus 4r i dodać 12r. Czyli 18 odjąć dwie różnice i z drugiej strony 18 odjąć 4 różnice i 18 dodać 8 różnic. No i podnosimy to do kwadratu. 18 do potęgi drugiej to 324. 2 razy 18, 36 razy minus 2, minus 72r. I 2r do kwadratu to 4r do potęgi drugiej. No i tu metodą każdy z każdym. 18 razy 18 to 324. 18 razy 8 144. 4 razy 18 minus 72 i 4 razy 8 32. Co to oznacza? Po obu stronach mamy tak 324, mamy minus 72r, no to w zasadzie po przerzuceniu dostaniemy 32 dodać 4, czyli 36r kwadrat, odjąć 144r równa się 0. No, podzielmy to przez 36, czyli r kwadrat odjąć 4r będzie równe 0. A to oznacza, że albo r jest zerem, może jeszcze nie pomijajmy żadnego kroku, r wyciągamy przed nawias, czyli r jest zerem, albo r minus 4 jest zerem, czyli r jest czwórką.
Było powiedziane, że ciąg jest rosnący, więc tylko tą czwórkę, dlatego ją podkreśliłem, bo ją bierzemy pod uwagę dalej. Jeżeli r jest równe 4, no to znów to a1. A1 to jest 18 odjąć 4 razy 4, czyli 18 odjąć 16 to 2. Czyli mamy r i mamy a1. Mamy wyznaczyć wzór na n-ty wyraz ciągu. Jeżeli wzór na n-ty wyraz ciągu mamy wyliczyć, no to zapiszmy, że an to jest a1 plus różnica razy n minus 1, czyli nasze a1 to jest 2, a nasze r to 4. No to dostaniemy 2 dodać 4n minus 4, czyli an to 4n odjąć 2 i to jest końcowy wynik tego zadania.